Witamy na kanale Wesołe Maluchy 126p. Jesteśmy na mareckim zlocie ODJAZD, czyli 103. rocznica pierwszych wyścigów w Markach Strudze w Polsce.
Siema. Patrzymy, jakie ty jesteś.
Krzyczałem ci, machałem.
Tutaj spotykamy właściciela słynnego... Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Spotykamy... Mamy próby głośności pojazdów, bicie rekordu najgłośniejszego pojazdu z lotu. Ale wracamy, jest chwila ciszy. Spotykamy właściciela słynnego Tarpana, którego już tutaj pokazaliśmy. To jest weteran wielu zlotów. Jest to samochód bardzo widoczny oraz uczestnik rajdów Wesołych Maluchów, tych najdalszych, tegorocznego Wilna też, czyli rajd wileński, trzeci z kolei. Tutaj znowu będzie próba głośności, no ale jakoś mam nadzieję ogarniemy. Skorzystam z okazji i zapytam się ciebie, co możesz powiedzieć o swoim Tarpanie, bo jest najbardziej znanym Tarpanem. To jest najbardziej chyba <laughs> charakterystyczny wywiad, jaki robimy. Powiało palonym olejem. No, było głośno. Ponad 100 decybeli, to już mój telefon na pewno to wykaże. 116 decybela, więc jest znowu 116,7 decybela.
116,7.
Tarpan jest cichszym samochodem. Wracamy do...
Choć wszyscy mówią, że głośno jest w środku.
Wszyscy mówią, że głośno. Tak, no właśnie. Pytanie, jaki posiadasz, jaką jednostkę silnikową w tym oto Tarpanie możemy zaobserwować? Ja postaram się rzucić tutaj.
Jest to jednostka od ciągnika, to jest 3P o pojemności 2502 i mocy 40 8 koni.
Tak jest. Jest to jednostka od ciągnika o mocy 48 koni, która daje radę.
8 koni.
Mogę potwierdzić, że średnia szybkość przelotowa w trasie, z jaką maksymalna, ale można utrzymywać, jest 80 na godzinę, z którą jeżdżą Wesołe Maluchy całymi peletonami, więc śmiało jeździ z nami Tarpan, który w tych szybkościach czuje się bardzo dobrze.
Maksymalnie.
To ja tak zagadałem trochę i tutaj troszeczkę warunki nam nie pozwalają, żeby swobodnie rozmawiać, ale kontynuujemy. Długo jesteś posiadaczem tego pojazdu swojego?
Jestem posiadaczem, jestem pierwszym właścicielem auta.
O, proszę bardzo.
W 91 roku w sierpniu dokładnie został kupiony. Bodajże chyba 18 sierpnia 91 roku. I do dnia dzisiejszego auto wygląda jak wygląda. Zostało troszkę odrestaurowane, naprawione. Kiedyś dźwigał bardzo dużo, tak zwany wół roboczy.
Czyli kiedyś pracował po prostu i zlotowy.
Tak. A w tej chwili jest to samochód zlotowy. Oczywiście dzisiaj też wywiozłem parę rzeczy do punktu odbioru śmieci, więc też dźwiga, no.
Słuchajcie, samochód zlotowy, ale dodam, że to jest jeżdżący kamper też, nieśmiało, ponieważ jest zaadoptowanym, tak przy otwartej masce stoimy, ale jest cała paka. Ja nie będę już pokazywał tutaj wnętrza pokoju z tyłu, ale można luksusowo nocować przy centralnym ogrzewaniu, jeżeli jest podejście do prądu, więc śmiało.
Tak. Farelka zdaje egzamin.
Tak, farelka chodzi jako centralne ogrzewanie, czyli tak jak jeździmy w Suwalszczyznę. O, widzę, znowu mamy tutaj problemy, znaczy to są problemy zlotowe. Wszystko jest, widzicie, kręcone na żywo. Także można śmiało jechać, jak jest 10 stopni, czy przy gruncie troszeczkę chłodniej i sobie noc w przyzwoitych warunkach przespać. Także myślę, że spotkamy się jeszcze w trasie z wesołymi maluchami. Jeżeli ktoś z oglądających jeździ z nami, to na pewno zna ten samochód, a osoby, które będą z nami w przyszłości podróżować, na pewno poznają Tarpana i jego sympatycznego właściciela. A dzisiaj no nie będę już go męczył w tych warunkach, bo o Tarpanie to można porozmawiać dosyć długo, tylko że co chwila mamy tutaj testy głośności. Jakoś w tej chwili przycichło wszystko. Także słuchajcie, do zobaczenia w trasie i na zlotach Wesołych Maluchów, ewentualnie na innych zlotach w Polsce. Będziecie mogli zobaczyć Tarpana i ja mu przybiję tu oficjalnie piątkę. Do zobaczenia.
Bye.